Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie mam przyjemność wrócić na Bellyboata. Mamy dzisiaj 1 maja, także w końcu majóweczka, w końcu można łowić szczupaki, w końcu można się fajnie pobawić i znowu wrócić na Bellyboata. Bardzo się cieszę, bo się strasznie stęskniłem za tym pływadełkiem. Dzisiaj kijek delikatny do 18 gramów, Okuma Psycho Perch. I spróbujemy podłupać szczupaki na lekko, może jakieś ładne okonie, kto wie, kto wie, zobaczymy, trzymajcie kciuki. Także co, mam nadzieję, że majóweczka oraz pierwszy dzień maja będzie naprawdę udany. No i co, nie będę przynudzał, lecimy w końcu łowić piękne ryby, mam nadzieję. Widzowie, ja już na miejscówce, będziemy robić pierwszy rzut. Kanibal na końcu zestawu i spróbujemy coś wydubać. Trzymajcie kciuki. Pierwszy rzucik poszedł, także może coś się uda. Zobaczymy.
No dobra, no to teraz parę słów o tym, dlaczego mnie nie było, bo jednak około 3 miesięcy nie pojawiały się filmy oraz w ogóle mnie nie było, więc teraz wam widzowie to wyjaśnię. Powodem było oczywiście problem techniczny, jakim było oddanie komputera do naprawy, więc i tak nie miałem na czym montować dla was filmów, dlatego one się nie pojawiały, ale też z jednej strony filmy się nie pojawiały dlatego, ponieważ jak byłem na rybach, to ryby brały, ale nie miałem kamery. A jak miałem kamerę, to ryby po prostu nie dopisywały. To też było powodem, ale głównym powodem właśnie było to, że oddałem komputer do naprawy. I no po prostu tak naprawdę nie miałem na czym dla was montować materiałów. Ale spokojnie, nie przejmujcie się, już wracamy do regularnego nagrywania filmów, także filmy będą się pojawiały regularnie. No i co, ja już się skupiam na łowieniu, kończę gadać, trzymajcie kciuki, może coś dopadniemy.
Widzowie, rybka, jest rybka, prawdopodobnie okoń. Tak, fajny okoń, całkiem fajny okoń. O, dobra, windujemy go. Hop. Jest, bardzo fajny okoń, pod 30 cm. Dobra. Siedzi w podbieraku, na razie sobie tam poczeka, potem wam go zaprezentuję i go wypuszczę. Natomiast na razie sobie poczeka. Teraz go zaprezentuję wam. Da, widzowie, prezentuję wam taki fajny okoń. O, elegancki. Wpadł bardzo fajnie. Elegancko, ładnie powalczył, fajne branie dał. Niestety akurat wtedy jak miałem wyłączoną kamerę, więc włączyłem kamerę po zacięciu. Jak zacząłem tego gościa, włączyłem kamerę. Ale fajny, bardzo fajny okoń pod 30 cm. Bardzo ładne barwy, piękne kolorki, fajna walka. Teraz sobie w podbieraku chwilę poczeka, bo może być tu stado, dlatego w podbieraku sobie będzie czekał, a później go wypuszczę. No i co? Próbujemy dalej, polujemy, bo może być ich więcej. Może być ich więcej i w dodatku ładniejsze nawet. Wziął na jednostajne prowadzenie. Takie o, jak teraz prowadzę. Bardzo powoli zwijamy jednostajnie. I właśnie on tak uderzył na takiego kanibala w takim kolorze. Jest to 6,8 cm jak coś. No i co, fajna walka, fajne uderzenie, fajna walka, fajna ryba. Jestem bardzo zadowolony. Dobra widzowie, teraz będziemy sobie rzucać na pijaweczkę od Perch Profesora w kolorze Bimber Tea na haczyku 10 i czeburaszce 3 gramowej. Więc sobie porzucamy, zobaczymy. Może jakiś fajny okoń to uderzy. Teraz będziemy próbować rzucać za okoniem, bo mamy okoniową przynętę. Ale wiadomo, zawsze jakiś pewnie szczupak może się trafić z okazji jakby przyłowu. Także wszystko jest możliwe. No ale co, głównie przynęta na okonia, więc polujemy na okonia.
Jest. O, fajny może być. Może być fajny. A, szczupak. Widzicie, widzowie? Jest szczupaczek malutki. Op. I do podbieraka. Wow, ale wariat. Ale wariat. Ale widzicie? I to co mówiłem. Szczupak też może być w ramach przyłowu. Dobrze, że stalkę miałem, to mi chociaż nie odgryzł. Ale teraz jak go wypniemy, to jest pytanie. Dobra widzowie, szczupak wypięty. Tak się prezentuje jeszcze raz, a teraz wracamy mu wolność i wraca do wody ten szczupaczek. Popłynął. Elegancko. Fajnie, fajnie. Mimo że mały, to fajnie. Jest, widzowie, jest rybka. Okon. A nie, jaki szczupak malutki. Jaki maluteńki szczupak. Jezus Maria. Jakie maleństwo w ogóle. Na takiego kanibala Krafta. O, tak się prezentuje. Ale szczupaczek, Jezu, jak ja mam go trzymać? O tako. Dobra. O, do podbieraka mi skoczył, no skubany. Dobra, czekajcie, wyjmę go. No patrzcie, takie maleństwo, taki pistolecik. Taki szczupaczek. <laughs> Niesamowite, że on wziął, ale dobra. No co ty chcesz mi do podbieraka płynąć? Patrzcie, co on robi. Chłopca mi do podbieraka chce wpłynąć. <laughs> Ej, czemu on mi chce do podbieraka wpłynąć? Ej, gościu. <laughs> Patrzcie to, widzowie. On mi cały czas do podbieraka. Co on chce od tego podbieraka? Chłopco mi... Ej, widzowie, patrzcie. On tu cały czas pływa do mnie. On chce podziękować. On chciał mi podziękować, ale czemu mi między spon... Ej, gościu. On mi chciał podziękować. Też cię lubię, szczupaczku. Ja go kiedyś złowię wielkiego, zobaczycie, widzowie. Ej, on mi będzie towarzyszył teraz. Chodź. On płynie. Ja pierdzielę, ale jaja, widzowie. On się mnie nie boi w ogóle. On mi będzie towarzyszył. Patrzcie, on... Patrzcie, ja mu uciekam. On do mnie płynie. Aj, popłynął sobie. Tam płynie. O. Stoi między trzcinkami teraz. Ale jazda, widzowie. Fajnie, że ten mały szczupak się mnie nie bał. Tylko przypłynął do mnie chyba mi podziękować. Mega fajna sprawa, mega fajne uczucie. On tam cały czas sobie stoi. Spróbujemy do niego podpłynąć. Zobaczymy, czy się wypłoszy, czy nie.
Hop. Nie, już się popłynął. To jest niesamowite, takie nietypowe uczucie. Szczupak podpływa do ciebie i tak jakby daje ci się pogłaskać, bo ja go normalnie pogłaskałem, widzowie. On był w wodzie, on do mnie podpłynął i ja go normalnie pogłaskałem, a chłop mi jeszcze chciał do tego podbieraka wpłynąć, nie? Przez dziurę. To jest w ogóle ciekawa sprawa. I niesamowita w sumie, ale super, mega fajnie. Zostawcie łapę w górę za tego szczupaka. Wierzę, że go kiedyś złowię jako metra. Wierzę w to. No dobra. Lecimy dalej łowić, ale to jest cudowne przeżycie, serio. Jest sieć, widzowie. Jest ryba. Szczupak. No może być wymiarowy, może będzie wymiarowy. Całkiem spoko walczy. Ale do wymiaru może... O, może mu delikatnie zabraknąć do wymiaru, niestety. A szkoda, bo fajnie byłoby 1 maja ustrzelić wymiarowego szczupaka, natomiast mamy w podbieraku kolejną rybę. Zaraz się wypniemy i wrócić do domu. Na spokojnie. O, dobra, wyszło. Elegancko. Taki jegomość. No do wymiaru może mu delikatnie zabraknąć, bo no myślę, że ma ledwo 40 cm. Także co? Rybka jaka jest, ale wypuszczamy tego gościa do wody. Taki szczupak nawet 45 cm nie będzie miał. Także o, proszę bardzo. Takie fajne kolorki. A teraz damy go do wody. Jeszcze wraca do swojego domku. Rośnie i poluje. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie. 1 maja jak najbardziej udany. Nawet samo przeżycie z tym małym szczupakiem było naprawdę udane. Już mogłem wracać do domu, ale nie. Łowię dalej, łowię dalej, łowię dalej. I jest kolejny i lecimy po kolejnej. Jazda!
No dobra, ja już się będę powoli zwijał, robię teraz ostatni rzut i spadam, także ja już się z wami będę żegnał. Dzięki bardzo za obejrzenie tego filmu. Połów uważam za udany, przeżycie ze szczupakiem było niesamowite. No i co? Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.